Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Ewa Ostarek, trener języka angielskiego. Pomyślałam, że dobrze jest też będzie podzielić się z Tobą pewnymi rzeczami, które się zadziały w poprzednim miesiącu. Mamy teraz listopad, więc zrobię podsumowanie października, więc jeżeli taka tematyka Cię interesuje, to mam nadzieję, że też się czegoś dowiesz o mnie i o tym, co się u mnie dzieje. W każdym miesiącu jest różnie i to nie jest nic nowego. W miesiącach wakacyjnych dzieje się zdecydowanie mniej rzeczy i to jest też taki czas, kiedy ja planuję różne działania. A czasem przychodzi taki miesiąc jak na przykład październik, w którym dużo rzeczy się działo. I mam to wszystko przygotowane przede wszystkim na takiej mojej liście w takim jakby kalendarzu i codziennie sobie zapisywałam, zaplanowałam to wcześniej, co się będzie działo. Więc w październiku zadziały się 4 razy poranki z angielskim, czyli cykl krótkich materiałów wideo, które pomagają w tym, żeby angielski był przyjemny poprzez pokazywanie w ciekawy sposób przyjemnych idiomów. Były newslettery w poniedziałki i czwartki, czyli językowe listy. Pojawiały się także odcinki Akademii Lektora Online oraz 2 odcinki mojego podcastu Więcej niż język angielski o 2 czasach gramatycznych. W środę były także tak zwane English Day, czyli krótkie nagrania, odpowiedź na jakieś jedno pytanie plus moja odpowiedź na to pytanie w naszej grupie dla kobiet na Facebooku, Więcej niż język angielski, grupa dla kobiet, które uczą się angielskiego i te materiały są też dostępne w dedykowanej playliście na YouTube. I to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. No i był też webinar o tym, jak poprzez podcasty można uczyć się języka angielskiego i ten webinar odbył się w ostatnim tygodniu w środę. Także dużo, dużo różnych rzeczy, które miałam tutaj zaplanowane. Do tego była też zaplanowana moje dzielenie się artykułami, które już wysłałam do nowych numerów czasopism i wydawnictw, z którymi współpracuję. A otrzymałam także październikowe, jak to się mówi, moje wytwory w formie drukowanej i zacznijmy od tego pierwszego. To jest The Teacher w numer 10, czyli 172 numer w roku 2019 i tutaj tu jest podcast, czyli to jest mój temat, ponieważ w tym akurat odcinku, znaczy no, w tym numerze The Teacher pisałam o 7 podcastów, <laughs> 7 pomysłów, jak można użyć podcasty w edukacji. I to było na stronie pod koniec 55, bo najczęściej akurat moje artykuły trafiają do Technology Tips. Także tu jest mój artykuł o podcastach w edukacji. I jestem z niego bardzo dumna, ponieważ ja bardzo lubię podcasty i to jest dla mnie coś niesamowitego. Dużą przyjemność sprawia mi mówienie.
Myślę, że kiedyś uwielbiałam pisać i to było dla mnie niesamowite. Teraz pisanie właśnie spełniam się poprzez takie artykuły, a na co dzień myślę, że też mówienie jest niesamowite. Coś zupełnie nowego, czyli Kreda numer 9 na 2019, czyli numer 12. Temat numeru to były języki obce i tutaj pojawiły się moje dwa teksty, niesamowite dwa teksty, które otwierają po prostu kredę, jak tutaj mamy pierwszą stronę i tutaj zabawy i gry językowe. To jest mój temat i potem drugi od razu temat, mały przegląd blogów językowych i po prostu to, żeby mieć jeszcze jakiś inny artykuł. Gdzieś w 2019 roku to było takie moje marzenie, to był trochę taki mój cel. Zaczęłam to już realizować na początku, chyba w lutym 2019 roku, no i się udało. Więc jestem, oczywiście to nie jest tak, że się na początku od razu udało, tak? Trzeba się było też trochę gdzieś tam dopytywać, niektóre osoby nie były tak bardzo zainteresowane, ale tutaj w Kredzie się udało, jestem bardzo szczęśliwa. Pojawiło się też Życie Szkoły, numer październikowy 7 na 2019, w roku 2019 i tutaj był mój artykuł o tym, jak można wykorzystać magnesy w edukacji. Także też polecam. Ktoś sobie mógł pomyśleć, co to są w ogóle magnesy i jak to działa, ale ja bardzo dużo korzystam z magnesów i niekoniecznie, jeżeli tylko chodzi o planowanie sobie różnych rzeczy, koło lewej strony mojego biurka mam taką świetną półeczkę z taką częścią magnetyczną, ale także ogólnie to jest w ogóle fantastyczne, jak taki prosty rzecz jak magnes może dużo dawać. I to naprawdę dla mnie to są takie duże, dla mnie to są duże sukcesy, być może dla kogoś nie, ale gdy ja sobie pomyślę, że faktycznie mam różne pomysły i dzielę się nimi, to to jest niesamowite. Jest też oczywiście numer Horyzontów Anglistyki, tylko że Horyzonty Anglistyki to jest dwumiesięcznik, także akurat w tym miesiącu jeszcze do mnie nie dotarł, ale też tam mój artykuł się znalazł i jestem po prostu bardzo szczęśliwa. Czuję, że to jest też coś, co po tylu latach jakby tego mojego pisania, ponieważ ja zaczęłam pisać pierwsze teksty w 2014 roku, tak mi się wydaje, i zaczęłam od języka angielskiego biznesowego. To jest też to, co jakby coraz kroczek po kroczku, kroczek po kroczku udaje mi się realizować, bo moim największym marzeniem jest napisanie jakiegoś poradnika lub książki dotyczącej tego, jak się można uczyć i żeby to była właśnie książka drukowana. Nie wiem, na ile mi się to marzenie uda zrealizować, ale pomyślałam sobie z drugiej strony, że gdyby te wszystkie artykuły, które piszę, tak po prostu powycinać, powyrywać te kartki, powycinać, to jestem przekonana, że z tego by już całkiem przyjemna książka objętościowo wyszła. Więc mam nadzieję, że ta książka także do mnie jakoś przywędruje. To znaczy ja ją napiszę, ale że będę miała taką sposobność.
Więc to jest też takie moje marzenie. Ja uważam, że trzeba dream big. Nawet jeżeli tej książki nie uda mi się napisać, to na pewno będę mogła tworzyć ją w formie e-booka, w formie elektronicznej, tak jak to robię teraz i tak jak są jakieś moje pozycje, czy jakieś takie poradniki, które są w moim sklepie. Możesz je zobaczyć na sklep.ewaostarek.pl. Ale to chodzi tylko o to, że można faktycznie, myślę, mierzyć wysoko i marzyć, a moim marzeniem jest właśnie to. Oczywiście ja mam wiele marzeń, ale z punktu widzenia podsumowań danego miesiąca to się bardzo cieszę, że te teksty się pojawiły, że przeprowadziłam wiele sesji językowych, że nowe odcinki podcastu, że webinar, to jest niesamowite, że interakcje, że miałam też konsultacje językowe. Dla mnie to jest cudowne, ja to uwielbiam. No i mam nadzieję, że także tak się będzie działo dalej. Nie wiem, czy następny miesiąc będzie tak owocny, no ponieważ różnie to wygląda, ale myślę, że ten był bardzo dobry. No i jeszcze bym zapomniała, przecież dwa moje webinary z Edunation były też w dwa kolejne piątki z cyklu Piątki z biznesem. Tak mi się wydaje, że to była taka nazwa i też ja je nagrywałam we wrześniu, ale one są teraz, znaczy już były w ramach Edu Oktoberfest, czyli w październiku, bo zapomniałabym o tym, miałam wszystko zapisane, no ale nie mogłam tu sobie powiedzieć o tych webinarach, no bo nie mogłam ich w żaden sposób pokazać, także to są takie małe, drobne sukcesy i mam nadzieję, że także będę mogła się dzielić z Tobą innymi takimi sukcesami gdzieś tam w przyszłości. Może nie każdy miesiąc będzie tak owocny jak październik, ale mam nadzieję, że jeszcze gdzieś takie sukcesy się pojawią, bo nawet dla mnie prowadzenie efektywnych sesji, że moi klienci mi opowiadają, że zrozumieli coś, że angielski jest dla nich prostszy, to jest cudowne i bardzo mnie to cieszy. Także mam nadzieję, że Ciebie też to w jakiś sposób motywuje, a z drugiej strony też możesz się dowiedzieć, jak to u mnie wygląda i co ja robię oprócz prowadzenia sesji językowych. To jest tyle i do zobaczenia niebawem, do usłyszenia w podcaście Więcej niż język angielski, do zobaczenia w innych materiałach na YouTube lub do usłyszenia na konsultacjach językowych, do których też Cię zachęcam. Zerknij na ewaostarek.pl. Dziękuję bardzo. Trzymaj się ciepło. Cześć!